Cześć, dzień dobry. Dzisiaj ponownie na tapecie nowy XTR M9220. No i dzisiaj będą już moje wrażenia konkretnie z jego kilkumiesięcznego użytkowania i mam nadzieję, że tym materiałem uda mi się też troszkę pomóc odpowiedzieć na pytanie, czy rzeczywiście warto przechodzić na nową grupę, zmieniać specjalnie ze starej, bo wiem, że niektórzy takie dylematy mają. Krótko mówiąc, czy rzeczywiście jest taka wyraźna różnica i czy nowy XTR jest wart takiego inwestowania sprzętowego. Na wstępie powiem, że tą grupę dostałem do ręki na początku września, teraz mamy już drugą połowę grudnia, także 3,5 miesiąca miałem okazję już po prostu sobie na niej jeździć. W tym czasie udało mi się także dwa razy wystartować w zawodach w Rybniku oraz w Soszowie. Filmy z tych imprez macie także na kanale. Obydwie zakończyłem na podium, także ten bojowy sprawdzian wyszedł dobrze, więc to tak w kwestii tego, ile było czasu na testy i jak one wyglądały, a teraz po kolei przejdziemy sobie przez wszystkie elementy nowej grupy. A zaczniemy od napędu, czyli rzeczy, która prawdopodobnie na pierwszy rzut oka wywołuje tutaj największe wrażenie, no bo Shimano w końcu przeszło na system kompletnie bezprzewodowy, no i w nowej grupie właśnie mamy tutaj elektryczną przerzutkę, żadnej linki, żadnego kabla, czysty wireless. No i dla kogoś, kto tak jak ja absolutnie całe życie jeździł tylko i wyłącznie na lince i zawsze był z tej linki zadowolony i ją chwalił, no to oczywiście rodziło to wiele pytań. W skrócie, czy będzie to działać fajnie, czy nie będzie sprawiać problemów, czy nie będzie miało jakichś bolączek właśnie związanych z tym, że jednak musimy mieć elektronikę, bateryjki, trzeba to ładować, wiadomo, czy sygnał się nie będzie gubił, tego typu rzeczy, które można by sobie wyobrażać. No i w skrócie, po tych ponad 3 miesiącach stwierdzam, że działa to naprawdę fajnie. Przede wszystkim przerzutka zmienia biegi momentalnie. Nie ma żadnego laga, ona się w ogóle nie zastanawia, nie czeka sobie na jakiś tam odpowiedni moment w obrocie, żeby tam tego łańcucha nie przekosić, coś tam. Nie. Klikasz guzik, momentalnie ona robi to, co ty jej zadasz, dokładnie tak, jak gdyby była linka. Przy czym wydaje mi się, że ona te biegi zmienia jeszcze szybciej niż w przypadku linki i robi to naprawdę, naprawdę precyzyjnie. Dla mnie fajne jest to, że panowanie nad tym jest w 100% pod moim palcem, dokładnie tak, jakbym po prostu miał tą linkę. Tyle, że tutaj naciskam sobie guziczek, przerzutka robi od razu cyk i bieg jest zmieniany. Przerzutkę regulowałem, ustawiałem raz podczas jej montażu we wrześniu. Z montażu też jest fajny film na moim kanale, także zachęcam do obejrzenia. I od tego czasu nie trzeba było nic więcej gdzieś poprawiać, ustawiać. Działa perfekcyjnie aż do teraz, mimo tego, że no jakieś tam pierwsze strzały już w swoim niedługim życiu zebrała. Tutaj widać właśnie <laughs> uderzenie po jakimś kamieniu czy też po glebie. Także krótko mówiąc, nie bardzo się mam do czego przyczepić, jeśli chodzi o jej działanie. Naprawdę dorównała, a może nawet i przewyższyła oczekiwania.
I zmienianie biegów bez tego fizycznego powiązania z przerzutką również działa bardzo dobrze. Nie ma sytuacji, że coś przeskakuje, że ten bieg nie wchodzi, że się ociąga. Nawet jeżdżąc w gorszych warunkach, w błocie i tak dalej, nigdy nie miałem z tym problemu. Po prostu działa i robi to, co ma robić. Jeśli chodzi o baterię, no to przez te 3 miesiące do tej pory ładowałem ją 3 razy. Oczywiście, jako że był to już końcówka sezonu i troszkę off-season, no nie jeździłem w tym czasie jakoś wybitnie dużo, no nie upalałem codziennie. Jest to też endurówka, więc dużo się jeździ z góry i ta bateria, ta przerzutka nie pracuje aż tyle, co gdybym to było zamontowane w rowerze cross country i bym jeździł na długie jakieś tam treningi, wycieczki. Ale mimo wszystko 3,5 miesiąca, gdzie po drodze i tak było jeżdżone i 3 ładowania. Także żywotność tego jest naprawdę według mnie na bardzo dobrym poziomie i na szczęście to nie jest tak, że w kółko trzeba o tym myśleć, żeby nagle nie zostać bez prądu. Moja jeszcze uwaga jest taka, że kiedy bateria zaczyna się wyładowywać, przerzutka najpierw wchodzi w taki tryb energooszczędny, co oznacza, że nie da się wtedy zmienić biegu całą serią naraz, tylko jakby przed każdą zmianą ona każe Ci poczekać około sekundę. Normalnie da się jej używać, nie przeszkadza to nawet w ściganiu, ale jednak już dostajesz ten sygnał, że trzeba będzie naładować baterię i nie możesz robić już po prostu takich przejść przez całą kasetę z góry na dół, tylko już musisz za każdym razem tą sekundkę odczekać i w takim trybie dalej można pojeździć 2-3 dni, a potem bateria się po prostu kończy. Wiem, bo przetestowałem to osobiście. Manetka też spisuje się naprawdę dobrze. Tutaj inżynierowie zadbali o to, żeby było dużo opcji ustawiania sobie tych guzików, żeby dobrze nam leżały pod palcem i można je nie tylko oddalać sobie przód, tył w jednej płaszczyźnie, ale można je w zasadzie też rotować w wielu różnych kierunkach. Także tutaj możliwości dopasowania pod swojego kciuka są naprawdę, naprawdę bardzo duże. No ta manetka też w międzyczasie zebrała co najmniej jednego takiego mocnego strzała przy glebie i też się bałem, czy jej przypadkiem nie rozwaliłem, ale zniosła to bardzo dobrze. Ten guziczek mi się tylko przestawił, muszę go sobie z powrotem wyprostować, ale nic nie pękło, nic nie strzeliło. I teraz bardzo ważna sprawa, bo oprócz tego, że z linki przeszliśmy na prąd, jest jeszcze jedna istotna konstrukcyjnie zmiana, mianowicie ta przerzutka w odróżnieniu od poprzedników nie ma już takiego manualnego sprzęgła, które znamy z poprzednich grup Shimano. Tu jest po prostu jedna mocna sprężyna. I to jest o tyle ważne, że jedynym takim zarzutem negatywnym pod kątem tej przerzutki, jaki słyszałem od innych użytkowników, jest to, że podobno spada przez to łańcuch z przedniej zębatki z blatu.
Więc moja prywatna, osobista statystyka z 3,5 miesięcznego użytkowania wygląda tak, że łańcuch nie spadł mi ani razu. A jak widzicie, mam tutaj taką najbardziej, można powiedzieć, symboliczną prowadnicę tylko i wyłącznie od góry i z takim setupem łańcuch nie spadł mi, powtarzam, ani razu. Przy czym jeszcze raz zaznaczę, że startowałem na tym rowerze także i w zawodach enduro, a jak powszechnie wiadomo, jak łańcuch ma spaść, czy w ogóle jak coś ma się zepsuć, to prawdopodobnie stanie się to właśnie na zawodach. I podczas całego weekendu w Soszowie jeździłem przez 3 dni. Myślę, że w tym czasie zjechałem z góry między 30 a 40 razy. Zrobiłem takich po prostu enduro lapsów, z czego część była, wiadomo, w tempie wyścigowym i dalej nic mi nie spadło. Także z mojej strony działa i nie spada. Natomiast no zobaczymy w przyszłym sezonie, jak będzie, ale póki co moje statystyki na ten temat są absolutnie czyste. No i to się pokrywa z tym, co mi się zresztą wydawało, bo ta sprężyna tutaj jest naprawdę mocna i co prawda nie ma sprzęgła, ale wydaje mi się, że właśnie to, jak silnie ten wózek jest napięty, no to jest to poprawione względem poprzedników. Łańcuch w nowym XTR-ze jest dokładnie taki sam jak był, on się nie zmienił. Natomiast jeśli chodzi o kasetę, w aspekcie jej działania również nie widzę żadnych różnic. Ona konstrukcyjnie jest tam delikatnie przerobiona, pająk jest troszkę inaczej od tyłu zrobiony. Natomiast z perspektywy jakby użytkowania, przełączania biegów i tak dalej, działa równie dobrze jak jej poprzednik, co też według mnie może być tylko komplementem, bo poprzednia też działała perfekcyjnie. Tym, co się natomiast mocno zmieniło, jest korba. No i tutaj, no cóż, jest ładniejsza, ale to powiedzmy, że jest kwestia gustu, natomiast mi ta nowa podoba się zdecydowanie bardziej. Fajne jest to, że ona cała już z fabryki jest oklejona tutaj taką folią ochronną, więc nie będzie się tak wycierała od buta jak jej poprzedniczka. Tym, co jest istotne, a czego nie widać, to że w nowym XTR-ze nastąpił bardzo wyraźny rozdział na wersję przeznaczoną do cross country oraz tą grawitacyjną. Do tej pory w zasadzie korba była konstrukcyjnie taka sama, a tutaj taki podział nastąpił. I to, co tutaj jest zamontowane, jest oczywiście wersją enduro, w końcu siedzi w endurówce i ma ona wzmocnioną, grubszą oś. Także generalnie te części XTR-a z edycji enduro są po prostu wzmocnione, a te części do cross country są, wiadomo, nastawione na niższą wagę. No i tak z ciekawostek, tu mam korbę o ramionach 165 mm. Skorzystałem z okazji, żeby sobie właśnie założyć takie krótkie i to się bardzo fajnie sprawdza w grawitacji, bo tutaj Jeżeli już pedałujemy na OS-ie, no to wiadomo, to są takie krótkie, szybkie sprinty, a sprinty dobrze się robi na wyższej kadencji, więc krótkie ramię dobrze tutaj współgra, a do tego im krótsze mamy ramię, tym oczywiście trudniej jest zahaczyć o coś wystającego z ziemi, a to jest dosyć istotne, bo w ten sposób właśnie połamałem sobie kręgosłup, że zahaczyłem korbą, pedałem o jakiś tam korzeń, kamyczek i poleciałem na drzewo. Także właśnie pod kątem ścigania w grawitacji korby z krótkimi ramionami są podwójnie dobre. Co bardzo istotne w przypadku korby, Shimano powróciło do klasycznego patentu z dwiema śrubami trzymającymi. I ja osobiście jestem ogromnym fanem tego rozwiązania. Po iluś tam latach jazdy na różnych korbach, zarówno z takim systemem, jak i z tą centralną śrubą skręcającą, uważam, że to jest najlepsze, co może być, bo to ani się samo nie odkręci i Wam nie odpadnie, <laughs> a wiem, co mówię, bo byłem w tym położeniu w Grecji kiedyś, ani też nie będzie problemu, że to się zapiecze i nie będzie się tego dało odkręcić, co również patrząc po rolkach na Instagramie się zdarza. Ja tutaj nie mówię teraz o Shimano, tylko w ogóle o tak naprawdę wszystkich korbach, które są na tym systemie z centralną nakrętką. To się potrafi zapiekać albo się potrafi samo poluzować, jak się tego nie pilnuje. To, jak się skręci dobrze, jest nie do ruszenia, nic się z tym absolutnie nie dzieje, a święty spokój jest po prostu bezcenny. Pedały także zostały mocno przerobione i również jeszcze bardziej poszły w stronę grawitacji. O ile w poprzednikach, w tych XTR-ach w wersji trailowej, mieliśmy niby dookoła taki pałąk, ale tak naprawdę niewiele on wnosił pod kątem jakiegoś podparcia nogi, bo to nawet nie była taka pełnoprawna platforma, to dosłownie był tylko taki lekki pająk. A tutaj rzeczywiście mamy już coś, co można nazwać platformą. Co więcej, możemy sobie tutaj normalnie wkręcić piny. Ja tych pinów nie wkręcałem, nie widzę takiej potrzeby, bo też bez pinów łatwiej jest z powrotem trafić nogą, ale jeżeli ktoś ma taką ochotę i chce mieć jeszcze lepsze trzymanie buta przez tą platformę, poza oczywiście mechanizmem, jak najbardziej piny są w zestawie, można je sobie dodać. Także te pedały optycznie troszkę się zbliżyły w stronę Saintów, są mimo wszystko dużo bardziej jeszcze takie ażurowe, lekkie niż Sainty, ale mamy taką naprawdę mocno zarysowaną platformę i to według mnie też jest krok w bardzo dobrą stronę w przypadku właśnie tych odmian grawitacyjnych. Wraz z pedałami wjechały też nowe bloki, które, uwaga, mają teraz funkcję wypinania się w obie strony. Do tej pory bloki Shimano wypinały się tylko i wyłącznie na zewnątrz. Nowe mają także funkcję wypinki do wewnątrz, mają też ciutkę więcej takiego luzu roboczego, więc też pod kątem właśnie użytku w grawitacji, no jest to, myślę, benefit. Teraz hamulce i tutaj naprawdę zadziały się rzeczy, bo Shimano po wielu latach w końcu wysłuchało uwag użytkowników i zrobili hamulce z naprawdę płynną i przyjemną modulacją. Do tej pory shimanowskie hamulce były znane z tego, że były bardzo zero-jedynkowe. Rzeczywiście ten punkt ugryzienia Był taki no mocno chwilowy, nie było takiego płynnego gradientu, a tutaj jest zupełnie inaczej i naprawdę jak się zaczyna hamować, ten pierwszy moment jest naprawdę taki miękki, delikatny, ten hamulec tak jeszcze daje Ci tą szansę, tak pyta, czy na pewno chcesz tak mocno i dopiero jak delikatnie jeszcze dociśniesz tym palcem, to rzeczywiście pojawia się ta cała duża siła hamowania. A dodam, że tej siły jest sporo, bo nowe zaciski XTR-a w tej wersji czterotłoczkowej są większe niż te stare. Jeśli chodzi o siłę, no to dla mnie są porównywalne do zacisków Sainta, czyli naprawdę, naprawdę nieźle. Jeszcze taką istotną rzeczą konstrukcyjną jest to, że zaciski XTR-a są jednoelementowym odlewem, one nie są w żaden sposób skręcane, co też pozytywnie oczywiście wpływa na parametry ich działania. Shimano w tej generacji zmieniło w ogóle płyn hamulcowy na taki o mniejszej lepkości, czyli jest taki bardziej wodnisty. No i to też na pewno tutaj mocno wpływa na to, że ten hamulec działa tak, a nie inaczej. Ale no powtórzę jeszcze raz, modulacja nowych XTR-ów jest super, super przyjemna. Potrzebowałem tak dzień, dwa, żeby się w pełni przestawić po poprzednikach, no bo całe życie kurczę na klasycznych Shimano, więc już byłem przyzwyczajony do tej zero-jedynkowości, ale jak mój palec przywykł, jak się przestawiłem, jeździ się na tym absolutnie świetnie i uwielbiam, autentycznie uwielbiam te hamulce. Uważam, że są przegenialne i naprawdę warto, warto sobie takie sprawić. Nowe klamki są naprawdę ekstra. To wyprowadzenie kabla, które idzie sobie tak blisko kierownicy, dla mnie osobiście jest bardzo estetyczne, bardzo mi się to podoba. Regulacja jest lepsza. Teraz odchylenie klamki od kierownicy mamy za pomocą tego pokrętła i ta regulacja jest taka bardziej płynna niż to wcześniejsze pokrętełko, które mieliśmy tutaj tak od boku. Dodatkowo regulacja martwego położenia, tego free stroke'a, jest też dużo bardziej odczuwalna niż wcześniej. Poprzednik też miał regulację tego free stroke'a, ale ja zawsze miałem wrażenie, że to praktycznie nic nie robi, kiedy sobie tym kręciłem, a teraz rzeczywiście jak sobie to przestawiam, to widzę różnicę. Więc ta możliwość regulacji jest dużo, dużo lepsza. Klamka, mam wrażenie, że leży też bliżej kierownicy, nie jest aż tak bardzo oddalona i jest po prostu mocniejsza. Jak widzicie po tym egzemplarzu dokładnie, ona już też swoje zebrała, co najmniej dwie takie mocne gleby, gdzie naprawdę cała ta manetka mi poszła w którąś stronę, jest tu poharatana, a mimo to jest cały czas idealnie prosta. Poprzedniki co prawda się nie łamały, pod tym kątem były naprawdę spoko, ale wiele razy zdarzyło mi się przy glebie gdzieś tam sobie tą dźwignię odgiąć w jedną lub w drugą stronę i potem musiałem ją sobie naprostować. Tutaj po dwóch mocnych glebach, gdzie jak mówię, no widać, że było strzelane, Ta dźwignia jest idealnie prosta, więc wydaje mi się, że no po prostu nowe klamki są mocniejsze i tak naprawdę lepsze w każdym względzie od poprzedników. No a pod kątem gdzieś tam serwisowania, obsługi, to dalej jest stare dobre Shimano. Tutaj się na szczęście nic nie zmieniło. Zestaw do odpowietrzania jest taki sam. Procedury, to jak się z nimi obchodzić, jak się je przelewa od powietrza, są takie same, więc to jest dalej ogromna zaleta, bo Shimano są chyba najbardziej łatwymi do obsługi i utrzymania hamulcami ze wszystkich. Są idiotoodporne, łatwo się je od powietrza przelewa samemu. Ja sobie to potrafię zrobić bez problemu. Także no tutaj też jest to według mnie bardzo mocny atut. Także Shimano poprawiło to, co mogli poprawić i jednocześnie zostawili wszystko to, co było u nich dobre. Więc tak, podsumowując, czy warto sobie przejść na nowego XTR-a, zainwestować, zmienić z poprzedniej generacji na linkę, na takiego oto M9200, czy tam 220, to jest po prostu ta grupa do enduro. Jeśli chodzi o napęd, czy to Wam zmieni życie? Pewnie nie, bo poprzedni XTR na lince według mnie też działał bardzo dobrze, byłem zadowolony, jeśli się to utrzymuje, to naprawdę nie ma się do czego przyczepić, ale ten, no jest to przyjemniejsze. Muszę powiedzieć, że rzeczywiście klikanie sobie tymi guziczkami jest bardzo przyjemne, działa to precyzyjnie, szybko, nie sprawia problemów, więc czy zmieni Wam to życie? Pewnie nie, ale czy będziecie rozczarowani? Na pewno nie. Jest to po prostu przyjemne, więc jak ktoś ma po prostu pieniądze, no to warto. Jeśli natomiast chodzi o hamulce, to warto zdecydowanie, bo rzeczywiście tutaj zmiana jest bardzo, ale to bardzo mocno wyczuwalna podczas ich użytkowania. Jest ta modulacja, która jest zupełnie inna niż była. Są mocniejsze, klamki są lepsze, wytrzymalsze, ładniejsze, generalnie 10 na 10, jeśli o mnie chodzi. Korba też, jak już mówiłem, jest lepsza, aczkolwiek tutaj no, wydaje mi się, że na korbie aż takich różnic w użytkowaniu się nie odczuje jak na hamulcach czy na przerzutce napędzie właśnie. Mam jeszcze u siebie koła z nowej grupy XTR-a, karbonowe, dedykowane właśnie do enduro, natomiast nie pokazuję ich dzisiaj, nie omawiam ich dzisiaj, bo zwyczajnie nie pojeździłem jeszcze na nich tyle, żeby się móc wypowiedzieć, więc zwyczajnie tego nie robię. Także tyle na dzisiaj, to był XTR M9200 po 3,5 miesiąca mojego użytkowania. Mam nadzieję, że komuś pomogłem. Oczywiście nie musicie mi wierzyć, bo ja jestem też wspierany przez Shimano. I naprawdę chciałem znaleźć jakieś wady tej grupy, dlatego też czekałem z tym filmem tak długo, 3 miesiące, ale po prostu no nie znalazłem. Nie mam się za bardzo póki co do czego przyczepić, więc się przyczepię do tego, do czego mogę, czyli że zestaw, manetka, przerzutka Nowej generacji jest nieco cięższa niż stara wersja na linkę, ale to jest naprawdę jedyna wada, jaką widzę. Pod kątem użytkowania nowa grupa jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. Także no cóż, trzeba jej dać okejkę. To wszystko ode mnie. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam wszystkich patronów. No i życzę wesołych świąt, jeżeli się nie zobaczymy przed nimi. Cześć!